Dzień dobry, dzisiaj jestem z gościem specjalnym.
Nazywam się Ashplumplum.
Dzisiaj zamienimy się z Asią kosmetyczkami. Tak się składa, że przyjechałam do niej do Warszawy, więc jestem zapakowana właśnie w taką kosmetyczkę. Jest tu kolorówka, z której korzystam zazwyczaj, ale mam jeszcze dwie palety.
Moja jest dwa razy większa. O, ja mam jedną.
Także to są palety. Oprócz tego tutaj też są już pędzle w tej kosmetyczce i cały film polega na tym, że wymieniamy się kosmetyczkami i używamy kosmetyków swoich nawzajem, czyli ja używam Asi, a Asia moich.
Jest tak. Zauważyłam, że jednak jesteśmy przyzwyczajeni do swoich produktów i ten makijaż robi się o wiele szybciej ze swoimi kosmetykami, bo wiesz, jak to działa na ciebie, jak to możesz sobie z tym poradzić, a jak używamy czyjeś kosmetyki, na przykład jak do Szczecina pojechałam i od mamy kosmetyki pożyczyłam, to w ogóle nie umiałam się nimi pomalować, także ja też brwi.
Tak. Ja się brwi obawiam, szczerze powiedziawszy, bo mam swój ukochany produkt, maluję się nim bardzo szybko, a tutaj podejrzewam, że będą komplikacje.
<laughs> No dobrze, jestem bardzo ciekawa, chętnie przetestuję.
Tak. To nie ma co przedłużać, zaczynamy.
Moja kosmetyczka jest o wiele większa, w sumie może nie tyle co większa, co po prostu jest więcej produktów z tego, co widzę w środku, dlatego że ja faktycznie bardzo dużo tych kosmetyków, ja robię taki pełen makijaż na co dzień, albo pełen, albo wcale.
Myślę, że będziesz średnio zadowolona, jak tak teraz powiedziałaś o swoich preferencjach. No dobrze, nastąpiła magiczna wymiana. Proszę, to twój krem.
Też go używam, tylko ja wieczorem.
Z Cetaphila, mój jest z Kiehl'sa. Nigdy nie używałam tego kremu.
Ja bardzo go lubię, dlatego że on jest taki treściwy i fajnie się utrzymuje na nim ten podkład i w ogóle jest taki nawilżający.
Ale pachnie.
Widzę podkładu.
Bo ja nie używam podkładu na co dzień.
Oh my god.
Używasz akurat Healthy Mixa, czyli podkładu, który lubię, tylko on będzie dla mnie za jasny.
To co, mam teraz nic nie nakładać?
No.
To będę musiała całym korektorem twarz wysmarować. To ja sobie na razie siedzę.
Czym nakładam podkład? Bo ja tak ręką zaczęłam bez myślenia, a tutaj mam jakiś pędzel, prawda?
Pędzlem. Tak.
Pędzlami też się wymieniłyśmy jak coś.
I to pierwszy to jest Collection Lasting Perfection. Jejku, widziałam ostatnio filmik. Taki jak Maxineczka mówi cały czas.
Tak, to jest ten korektor.
Collection, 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 Lasting Perfection.
Tak, to jest właśnie ten korektor.
O, to chętnie go przetestuję.
Się opaliłam i wszystkie kosmetyki do makijażu twarzy są na mnie zbyt jasne.
Po prostu go użyję chyba na całą twarz.
Kochana, nic nie szkodzi.
Kupisz sobie nowy?
Ja nakładam palcem korektor.
Aha. A do czego to było?
Gąbeczka jest do pudru.
Aha, o Jezus.
Powiedz mi, ile nakładasz podkładu?
Jedną pompkę. To było dla Ciebie kiedyś dobre, jak ja mam jedną z jaśniejszych takich.
Możliwych odcieni. A tu jest taki ten.
A wiesz co, kupiłam to do filmu. Tego, taki może być jasny, jakiś czas temu, do testu kosmetyków kiedyś znanych, popularnych na YouTubie.
Bardzo jasny. Jak ja bym miała tak codziennie się malować tak korektorem i tak ręką, to ja bym oszalała.
Tutaj mam korektor z Revlona Color Stay.
Blada.
Przyciemnimy Cię bronzerem całą, będzie ok. Jeżeli chodzi o bazę pod cienie, to używasz korektora jako bazy pod cienie?
Nie, jest tam już baza.
Jest, dobrze. To na razie zostawiam powieki. Bo jakby był korektor, to od razu bym wszystko załatwiła.
Kolejny krok to puder.
Puder. To jest puder z Nabli i ja już kiedyś go używałam u Asi.
To jest z Nyxa.
Tak, on jest strasznie jasny. <laughs> Ponownie, ale wydaje mi się, że tak wygląda. Jak coś, że Ci się spodoba. Blado się zrobiło.
Nie, no, w sensie tak jak było.
Idziemy do brwi.
Tak, kredka taka z Anastazji.
A Asiunia ma pomadę, czyli coś, za czym nie przepadam.
To jeszcze jest jeden produkt do brwi. Ten.
O, czyli mam wybór. Użyję w takim razie Goof Proof Brow Pencil w odcieniu 4,5. Ale ona miękka, jejku. 2 sekundy i brew gotowa.
No super. Tak fajnie jest tą Anastazję, ja nie wiem.
Jak pierwszy raz jej użyłam, to miałam takie, co ja kupiłam i jak się tego używa, okropnie to wyglądało. Natomiast jak już się do niej przyzwyczaicie i tak użyjecie jej, nie wiem, z 5 razy, to moim zdaniem jest świetna na co dzień.
Bo na pierwszy raz uważam, że jest bardzo dla profesjonalistek.
Jest dosyć taka nietypowa.
No, że jak ktoś nie umie malować sobie brwi, tak jak ja, no to bardzo ciężko. Kolejnym krokiem u mnie jest bronzer, u Ciebie też?
Może być bronzer, ja się tak nie przywiązuję za bardzo do kolejności kosmetyków.
Może być? A którego używasz tutaj?
Asia używa czekoladki z Bourjois.
A tutaj jest Too Faced. Zawsze chciałam go przetestować.
Ja nigdy nie kupiłam sobie tej czekoladki, mimo że często gdzieś w moich filmach się przewijała, jeżeli chodzi o na przykład kosmetyki polecane przez inne dziewczyny.
Bo ogólnie ona jest bardzo dobra, trwała, natomiast uważam, że powinni popracować nad kolorami.
Ale ten kolor jest ciepły.
W sensie jest drugi jeszcze kolor, ale ja ten kupiłam, no to już chcę go zużyć.
Czy ja tym pędzlem to nakładam?
Tak, a ty ja tym?
Tak. Nałożę tego też troszkę więcej, na przykład pod oczami, w centralnej części twarzy, ponieważ jestem zbyt blada w tym momencie. Też sprawa z tym korektorem z Collection jest taka, że on mocno się utlenia.
O, w sensie on jest bardzo kryjący też, ale...
Tak, i mocno się utlenia, więc...
No to jest jedynka, też chyba najjaśniejszy jaki jest, nie?
Ale wzięłam jedynkę też właśnie pamiętałam, że on się mocno utleniał kiedyś.
Dobrze, to zobaczymy na koniec.
I tak zostało. Przechodzimy do róży. Ja mam taki z Makeup Revolution.
Tym samym nakładasz? Czy tym?
Ale jeszcze jakbyś pokazała.
A, przepraszam, ciągle zapominam, to jest Bourjois. Kiedyś go miałam i w ogóle nie umiałam go nałożyć, ale no dużo się zmieniło od tego czasu, kiedy miałam go, więc może tutaj teraz, to jest numerek 34. I tym nakładasz?
Tak. Tak, takim większym. Przechodzimy do rozświetlacza i czy to jest twój rozświetlacz?
Mm-mm.
A jakiego używasz?
Aha, tego płynnego Skin.
Nie, nie mów. Czyli masz rozświetlacza?
Kochana, mam! Proszę bardzo. Insta Glow.
O.
Nowość z Mio Makeup. Zobacz, masz 3 rozświetlacze, pełno cieni i nakładam ten rozświetlacz, czyli Wella, takim pędzlem na szczyty kości policzkowych i takim pędzlem w kąciki oczu.
Ja się zlękłam. A którym to nakładasz, kochana? Produkt tutaj? Mhm.
Tylko że ja to robię po skończeniu makijażu oka, ale dobrze, możemy zamienić dzisiaj kolejność.
Dobrze. Idę się przeginkę.
O nie, to mi się nie podoba. To mi jakieś takie plamy robi dziwne.
Pokaż.
Taki jest jakiś niepokojący ten rozświetlacz. No, to mi się nie podoba ten produkt. Powinnam go zresztą nałożyć no, raczej moim zdaniem przed pudrem. Ale nie wiem, nie zrobiłam tego. Jeżeli chodzi o oczy, to ja mam jedną paletę z Urban Decay.
O, Mio. I bardzo mi się tutaj podobają te u góry takie brokatowe.
To dobrze, bo to jest to, czego ja teraz używam do powiek i to jest jedyny cień. Jakby nakładam tylko jeden cień błyszczący i potem rozcieram go w załamaniu i to tyle, nic więcej nie nakładam, ale dałam Asi też paletę z Zoiwy po to, żeby użyła w razie co sobie tego jasnego cienia pod łuk brwiowy.
O. O, to super, że nie jakiś rozbudowany, ale u mnie też makijaż na co dzień z cieniami nie jest jakiś tutaj skomplikowany, dlatego że ja używam zresztą, zgadnij.
To tylko dlatego. Tego cienia. I tylko tego jednego i nic więcej nie nakładam.
Dokładnie tak. Tak. Ewentualnie jeszcze czasami tutaj akurat ja używam inny, ale po prostu nie chciałam aż tyle przynosić, ale bardzo podobny jest do tego, więc ewentualnie jak chcesz tam sobie coś gdzieś wyrównać w makijażu, to ten. Bardzo mi się wczoraj podobał ten cień u Ciebie na oczach, więc cieszę się, że...
Ale ja miałam inny. Aquarius, czyli z niebieskim.
A, no ale ogólnie chodziło mi o taki efekt brokatu na oczach.
Tak. Ale powiem Ci, że ten cień, co teraz nakładam, to już wielokrotnie u Ciebie widziałam i bardzo ładnie wygląda, więc dobrze.
No. I on po prostu jest taki, a ja go nakładam nie palcem, laska.
A, przepraszam. Szybka zmiana narzędzia zbrodni. Już skończyłaś się, nie rozumiem.
Ale tak, no tak można powiedzieć, że tutaj tylko
Kolejny krok to będzie już tusz do rzęs, prawda?
tusz do rzęs. To tutaj ten wiem, że bardzo lubisz, to jest Maybelline Lash Sensation.
Lash Sensational. Strasznie trudna nazwa.
Pozostały nam usta w naszym makijażu.
To będzie hit.
Słuchajcie, przepiękny produkt. Skądś go znam, nie wiem skąd. Miałam taki, ale gdzieś mi zginął.
Kiedyś używałam u Asi tego kosmetyku i wiecie, brałam go do torby, żeby się malować, jak robiłyśmy jakieś zdjęcia. Po czym przyjechałam do Szczecina i patrzę, mam go w torbie. I mówię Asi, że mam jej błyszczyk. Po czym tak wyszło, że po prostu zaczęłam z niego korzystać i tak mi trochę go oddałaś.
No tak ci się spodobał. Już widzę, że tu jest zużyty konkretnie. To jest Revlon, ale tutaj no numerek to jest 205.
Snow White, z tego co kojarzę, to jest kolor. Taki, on jest cudowny, bo ma drobinki, ale jest delikatny. Będziesz szczęśliwa, bo nie używam konturówki do niego.
Więc sam błyszczyk u Ciebie. Tak na co dzień jakoś, wiecie co, nakładam sam błyszczyk. A tutaj mamy konturówkę z firmy Wycon.
Mhm.
I to jest kosmetyk, który nawet chciałam przez chwilę kupić, jak byliśmy we Włoszech, bo tak ładnie wyglądał na Asi w odcieniu numer 2, a oprócz tego błyszczyk z Max Factora.
Taki błyszczyk Ci się trzyma cały dzień?
Nie?
Ja nawet nigdy nie mam przy sobie szminki, a muszę przez cały dzień dobrze wyglądać.
No jakby ja, jest to obojętne, jak nie mam błyszczyka, to też dobrze wyglądam, chyba. Ty masz jeszcze jeden krok, którego ja niestety nie wzięłam ze sobą, a używam akurat, kurczę, więc może użyję po prostu twojego.
Po 4. Ja mam akurat taką fajną, małą wersję tutaj, podróżną, natomiast też mam dużą tego, bo tak bardzo lubię i na podróż biorę sobie, przelewam z tego dużego tutaj.
Przyjemnie orzeźwiająco przy tych 30 stopniach dzisiejszych.
No dokładnie, także to są nasze pewne makijaże.
Tak, moi drodzy, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli chcecie tutaj jeszcze kiedyś zobaczyć Aszę, to możecie dać znać.
No, nie jestem mistrzem makijażu, ale podszkolę się.
Ale chciałabym Ciebie pomalować kiedyś.
To bardzo chętnie.
Jakby nie mam zbyt dużego doświadczenia w malowaniu innych, natomiast chciałabym, jakbyś była chętna, to możemy taki film nagrać.
Bardzo chętnie.
To tyle na dzisiaj, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia już niedługo.
Pa!
Pa!